Lecimy dalej. Mamy cza, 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 stój. Przeszłam na drugą nogę i teraz ta noga będzie robiła to samo, co przed chwilą nasza lewa. Cza, podnoś z tyłu, bok, podnieś, cza, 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 cza. Ok? Trzy, cztery. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, stój. Mhm. Spróbujemy od samego początku całość, a później z muzyką. Pięć, sześć, siedem i cza, cza, cza. Raz, dwa. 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 Cza, cza, przód. Raz, dwa. Cza, cza, tył. Raz, dwa. Cza, cza, przód. Raz, dwa. Cza, cza, tył. Raz, dwa. Cza, cza, New York. Raz, dwa. Cza, cza, New York. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Obrót będzie. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, przód. Raz, dwa. Cza, cza, tył. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Hop. I cza, cza, cza. Raz, dwa. Cza, cza, cza. Raz, dwa, trzy, stój. Cza, cza, cza. Raz, dwa, trzy, stój. Czas, dwa, trzy, stój. Lepsze rozliczenie. Trzy, stój. Ok, do muzy. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Cza, cza, cza. Przód. Obrót.
Especial. Escucha mi chacharanga, que es una cosa especial. Si yo le meto malanga.
Także takie mamy tempo. Jeszcze raz zatańczymy do muzy, a później mam nadzieję, że będziecie sami ćwiczyć sobie. Muzyka nazywa się, uwaga, <coughs> na YouTubie trzeba wpisać L E L spacja Rubio R U B I O spacja Loco L O C O spacja Cza, czyli H C H, Charanga, czaranga, czyli charanga, też przez C H. Czyli El Rubio, El Rubio Loco, Chacharanga. I do muzy. Cza, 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 raz, dwa. Obrót!
Sí, señor. Escucha mi chacharanga, que es una cosa especial. Escucha mi chacharanga. Es
I uwaga, ten układ ćwiczcie sobie do muzy i później na następnej lekcji zobaczycie, co będzie dalej fajnego. Także bardzo Wam dziękuję za dzisiejszą lekcję i do zobaczenia już niedługo. Pa!